Ach, co to był za ślub! Wiosna w 46. przyszła tu później niż zwykle, ale jak już przyszła, to wybuchła bielą przylaszczek i sasanek w lasach oraz niespotykanym ciepłem o tej porze roku. Od kwiatów było tak biało, że żal było stąpać po lesie, żeby nie niszczyć ich. Łąki, te podmokłe, zakwitły kaczeńcami na żółto, a pozostałe pola również żółtym mleczem. <clears throat> Jednocześnie kwitła dzika leszczyna w lasach, której było dużo, i wszystko to sprawiało, że w powietrzu unosił się zapach kwiatów. Wiosna to cudowny czas dla wszystkich stworzeń, a więc i ludzie w tym czasie nie tylko, że podziwiają pęd do życia wszystkiego dookoła, ale i sami instynktownie chcieliby brać udział w tym rozwijaniu się wszystkiego wokół nich. <clears throat> Ten wybuch ciepła spowodował, że wysokie trawy na polach, które nie były koszone w ubiegłym roku, bo nie było komu ich kosić, a teraz wystawały wraz z chwastami ponad tę wybujałą zieleń. Wiadomo było rolnikom, że takiej starej trawy nie da się już skosić, bo żadna kosa tego nie weźmie. Zresztą nie było komu i teraz tego kosić. Połowa gospodarstw rolnych, a także domów w osiedlach i miasteczkach stała jeszcze pusta. Tylko szabrownicy grasowali, zabierając wszystko, co im się podobało. Ci rolnicy, którzy już zajęli gospodarstwo, nie mogli patrzeć, jak nowa, piękna zieleń w tych chwastach wyrasta. Zaczęli wszystko to wypalać i z tego powodu codziennie mieliśmy pożary gospodarstw. Straży pożarnej w ogóle nie było, a rolnicy mieli tylko wiadra i wodę. Nic dziwnego, że wojewoda wydał ostry zakaz wypalania traw. Tylko kto tego miał pilnować? Gmina była duża, liczyła 8 wiosek i sporo rozrzuconych kolonii. Drugą, a może pierwszą, była dalej plaga napadów band i szabrowników. Wiedzieli, że w gminie nie ma policji, więc w ogóle się nie bali. Mój ojciec pisał wszędzie i jeździł, gdzie tylko było można, żeby zdobyć ludzi do milicji. I w tej sytuacji, gdy wykłócał się ze starostą w Biskupcu, biorący wtedy udział w naradzie pułkownik Wojska Polskiego zaproponował: Panie wójcie, mam pomysł, żeby ukrócić to bezprawie. Będziemy zwalniać z wojska część żołnierzy, takich, co chcą tu się osiedlić i żyć na stałe. Znajdź pan ładne gospodarstwa, bo to ludzie, którzy zasłużyli się ojczyźnie, a my ich zwolnimy pod warunkiem, że stworzą u pana coś w rodzaju społecznej milicji. Będą mieli broń w domach i sami się zorganizują. Szybko więc znaleziono 13 gospodarstw w jednym miejscu, tak żeby mogli w razie alarmu szybko się zebrać. Szkopuł był tylko jeden, te gospodarstwa nie były w centrum gminy, a na jej granicy. A więc w razie napadu trzeba było dużo czasu, żeby oni mogli do Lutrów czy innej wioski przyjechać. W dodatku ważyły się losy tej osady, gdzie ona ma administracyjnie należeć. Bo i Sątopy stwierdziły, że to ich osada, i Lutry. Ten targ przeciągał ich dowódca, mówiąc: to nie ma znaczenia, gdzie będą należeć, ważne, że wokół nich będzie porządek, bo go zaprowadzą. <clears throat> 13 żołnierzy przyjechało obejrzeć swoje gospodarstwa.
I żeby nie było lepszych czy gorszych, by uniknąć problemu, że wójt jednemu przydzielił ładne budynki, a drugiemu gorsze, to zrobiono losowanie. Kiedy każdy już wiedział, które budynki i ziemie należą do niego, na domach przybito tabliczki, że są one zajęte przez Wojsko Polskie. Zgodnie z ustawą o pomocy żołnierzom każdy z nich dostał ładnego konia z dostawy UNRRA. Okazało się, że zaraz po zajęciu gospodarstw przez byłych wojskowych, że wszyscy oni są kawalerami. Jak tu gospodarzyć bez kobiety? Chłopcy zaczęli jeździć po okolicy i szukać kandydatek na żony. Nie było jednak to takie proste, bo po pierwsze <coughs> było tu jeszcze pusto i ludzie dopiero napływali, a po drugie bali się tych nieznajomych i tak od razu oddać córki nikt nie chciał. Nawet starsze kobiety miały do nich propozycje małżeństwa. Problem ten niezwykle zręcznie i szybko rozwiązał człowiek, którego jednego dnia podjechał pod gminę wozem, na którym siedziała młoda kobieta z dwójką dzieci. Był młody, mógł mieć może 30 lat. Panie wójcie, zwrócił się do ojca, ja chcę objąć swoje gospodarstwo. Widzi pan tu wóz władowany z kobietą i dziećmi? To moja rodzina. Dobrze, mówi ojciec, a jaką wioskę pan sobie wybrał? Nie będę wybierał, bo już mam tu swoją gospodarkę. Tylko rzecz w tym, że zajął ją wojskowy, więc nie może pan chcieć tej, bo już mieszka w niej człowiek. Wybieraj pan każdą inną, ale nie tę, odparł ojciec. Panie wójcie, pan mnie nie zrozumiał, mówi uśmiechnięty człowiek. To moja ziemia, moje budynki, a tu patrz pan, wskazał ręką na cmentarz, który był blisko gminy. Tu leżą prochy moich pradziadów, dziadów i oboje rodzice. Ja się w tej gospodarce urodziłem. Musiałem uciekać w czasie wojny, bo ojca zamordowali za to, że uczył mazurskie dzieci po polsku. Mnie też katowali i zmuszali do zmiany nazwiska i wyrzeczenia się polskości. Uciekłem pod Ciechanów do rodziny, tam się ożeniłem, mam dwoje dzieci i żonę, a teraz wracam na swoje. Teściowie dali mi konia i krowę, tę pasącą się obok gminy. Dobrze, bierz pan tę krowę i rodzinę, jedź pan pomału, a ja dogonię pana rowerem. Pojechałem z ojcem, żeby zobaczyć, jak przebiegnie odzyskiwanie tej gospodarki. Gdy wjechali na podwórze, zostawił wóz z żoną i poszedł do progu. Ukląkł i ucałował próg. Zdumiony żołnierz pyta, co to znaczy, panie wójcie? To znaczy, że ten człowiek jest Polak, Mazur i to jest jego ojcowizna, na którą wrócił. To po co pan nas tu ściągał, jeśli będą nam odbierać gospodarki? A człowiek dopiero co całujący próg podszedł do żołnierza i mówi: nie będą, wszystkie pozostałe były niemieckie i nie ma obawy, że będą odbierać. Ta jest moja i zaraz to panu udowodnię. Wyjął z wozu drążek żelazny i podważył deskę podłogową w sieni. Wsadził w głąb rękę i wyciągnął zawiniątko, z którego wyjął zdjęcie. Patrz pan, to moi rodzice przed tym domem, a to ja jako mały, a tu już prawie dorosły. A to są papiery, że od wieków mieszkali tu Piechowie, czyli moje pradziady.
Kobieta zeszła z wozu i chciała z dziećmi wejść do domu, ale żołnierz stał w drzwiach, zasłaniając sobą wejście. Nie puszczę, krzyknął i sięgnął po karabin. Zaczął strzelać w górę i za parę minut było tu 12 jego kolegów z karabinami. Po wysłuchaniu przyjezdnych wszyscy zwrócili się do kolegi. Puść ludzi, to ich ziemia i dom. Nie można im zabraniać życia w ich ojcowiźnie. Panie wójcie, pan musi naszemu koledze znaleźć blisko gospodarkę. Ty bierz swoje graty i chodź do nas, ale Piecha inaczej to rozwiązał. Zostań pan u nas, ja znam tu ziemię i domy i pomogę panu wybrać dobrą gospodarkę. Tak też było. Szybko Piecha nawiązał z żołnierzami przyjaźń, która zaowocowała znalezieniem żon dla tych kawalerów. Mówił do nich: jak ja stąd uciekłem w 40 roku, to też byłem kawalerem. Ukrywałem się u wujka na wsi pod Ciechanowem. A tam dziewuchy jak łanie. Przebierasz, bracie, jak w ulęgałkach. Chłopaków tam mało, bo Niemcy wywieźli część i nie wrócili. Później poszło trochę do partyzantki i część zginęła, a jak wkroczyli Rosjanie, to nasze wojsko resztę zagarnęło. Chłopy, jak dobrze pójdzie, to nie tylko żony każdy przywiezie, ale i krowę, a może i ptactwo dadzą na początek. Tak ich zachęcał do tej żeniaczki, że przyjechali do gminy i ich plutonowy mówi: Panie wójcie, nie da się żyć bez kobiet. Wkoło nie ma dziewczyn, a jak są, to się nas boją. Ten Piecha mu powiada, że ożeni nas wszystkich naraz. Ale trzeba by pojechać po te żony, no i przywieźć je razem z krowami i dobytkiem. Nie będzie nas parę dni i wtedy szabrownicy obrobią nasze domy. No to jedźcie połową teraz, a druga połowa później pojedzie, a ci, co zostaną, niech pilnują domów. Nie, mówi plutonowy, tak nie może być, bo ci pierwsi wezmą ładniejsze dziewczyny. Nikt nie chce zostać na drugą turę. Jeśli tak, to jedziemy do pańskiego pułkownika w Biskupcu, zakończył ojciec. Tam załatwili trzech żołnierzy do karmienia ich koni i do pilnowania wszystkich domów. Wojsko dało trzy ciężarowe samochody z kierowcami i prowiantem dla nich. Kandydaci na mężów pędzili teraz dzień i noc bimber, bo jaki kawaler jedzie z pustą ręką po pannę. U Piechy mieszkał ten, co go nie chciał wpuścić do domu. Dobrze mu było, jadł przy ich stole i sam Piecha spowodował, że chłopak trzymał się go blisko. Przez te dni rozmawiali i żona Piechy powiedziała, że ma jeszcze młodszą siostrę. Molestował więc Piechę chłopak, żeby mu powiedział, jaką ona jest. Ten odmalował ją prawie jak miss świata, a ponadto dodał, jest jeszcze pracowita i dobra, więc chłopak robił co mógł, żeby tę dziewczynę poznać i się z nią ożenić. Tych chłopaków, mówił, nie prowadź zaraz do swych teściów, bo oni mi sprzątną dziewczynę. Nie bój się, powiedział Piecha. Już mi możesz mówić szwagier. Odbyli przed wyjazdem naradę, jak przed atakiem na wojnę.
Obawą żołnierzy było, że rodzice mogą im nie ufać i nie wyrażą zgody na małżeństwo. No co wy, chłopaki, zapewniał ich Piecha. Jak ja z wami jadę, to biorę wszystko na swoją głowę. Tak więc, gdy otrzymali z wojska te trzy samochody, to załadowali parę kanistrów bimbru, wyprasowali swoje mundury i wypolerowali medale. Żegnaliśmy ich w Lutrach, nawet pan Hilary Wróblewski wygłosił stosowne przemówienie. Po tylu latach kataklizmu bierzemy w posiadanie nasze polskie ziemie. Piecha oczywiście dyrygował, był autorytetem nie do podważenia dla tych 13 pragnących mieć szybko żony. Nie było ich dobry tydzień, aż tu jednego dnia zajeżdża Piecha bryczką pod gminę i niesie weselną wódkę i kiełbasę. Panie wójcie, to od chłopaków za pomoc. Mów pan, prosi ojciec, czy pożeniłeś pan wszystkich i czy w ogóle udało się panu tak szybko to załatwić? Panie wójcie, żeby nie moja teściowa, która oka ze mnie nie spuszczała, to i ja bym się drugi raz ożenił, <laughs> pochwalił się Piecha. Jak zjechaliśmy, panie wójcie, to ja zebrałem chłopców ze wsi i mówię: przywiozłem tu 100-procentowych kawalerów, wierzący i nie są partyjniakami. Każdy z nich ma medale za odwagę i każdy dostał piękną gospodarkę i konia. Nie takie bieda chałupy jak wasze, ale paropokojowe. A ziemi mają aż tyle, że waszych trzeba składać po trzy albo i po cztery do kupy. A co to za ziemia, jak masło błyszczy, gdy ją orzesz, a rodzi zboże, że chłopa z niego nie widać. A łąki, jak skosisz trawę, to kopa przy kopie, a nie tak jak u was, co staje, to kopka. Najpierw musiałem im zaprezentować wszystko, jak należy. No i oczywiście bimber wystawiłem i chłopy sobie nieźle popiły. Nabrali więc chęci i powiadają, no to przychodź na wywiadki. Obejrzymy tych twoich kawalerów i zobaczymy, a później zdecydujemy, co robić. Chłopy, mówię im, ja nie mam czasu i oni też nie, kiedy zostawił gospodarkę i konia. Jak wam się nie widzi, to jadę z nimi do innej wsi, ale chłopy nie takie głupie, żeby wypuścić nas z rąk. W ich domach bywało, że siedziały bez widoków na zamążpójście nawet po trzy panny, więc zawarliśmy umowę, że będę z kawalerami chodził po domach, żeby młodzi mogli się poznać. Ubyło mi już pierwszego dnia trzech kandydatów, bo mój żołnierz, jak zobaczył siostrę żony, to już nie chciał dalej szukać. Poszły też dwie jej koleżanki tego samego dnia i dwaj inni powiadają, że już swoje mają. Zostało mi więc ośmiu, a chłopcy myśleli, jak tu się przyspieszyć, a chłopy myśleli, jak tu przyspieszyć tę imprezę i przyszli do mnie z propozycją. U Granickich jest duża chałupa i tam zrobimy zabawę. Niech młodzi dobierają się sami, a my rodzice tylko doradzimy. Wieczorem przynieśliśmy bimber do tej chałupy, a chłopy zrobiły na swój koszt zakąskę. Muzyka była dobra, bo miejscowa, za kanister wódki, więc moje chłopaki tańcowały, aż podłoga trzeszczała.
Jak obudziłem się na drugi dzień, to głowę rozsadzał mi ból po tym bimbrze. Moje chłopaki już wiedzieli, z którą będą się żenić. Wobec tego wziąłem ojców i pojechaliśmy do dobrodzieja, żeby załatwić te śluby. Biedny nie mógł pojąć, że chodzi aż o 13 par. Gdy dotarło to do niego, to powiada: nikt ich tu nie zna, może być jacyś rozwodnicy, bo mają już żony. Co ksiądz gada, mówię mu. Jakby mieli, to by je przywieźli, a nie robili staruchom propozycje. Oni służyli całą wojnę razem i dobrze się znają, to uczciwi katolicy i bohaterowie. Wreszcie zgodził się, ale tylko do czasu, jak mu powiedziałem, że trzeba wygłosić wszystkie 13 zapowiedzi naraz i dać im od ręki ślub. Tego to ja nie mogę, bronił się dobrodziej. Trzymałem w ręku pieniądze od chłopaków na opłacenie tej imprezy. Chyba dobrodziej dawno nie widział <coughs> tu tylu pieniędzy, bo co chwila rzucał na nie oczyma. No to trudne, mówię do księdza. Albo pojadę z chłopami bez ślubu i tam wezmą na miejscu, albo pojedziemy do sąsiedniej parafii i może inny ksiądz zrozumie, że nie mogą czekać. Przez księdza upór będą żyli w grzechu. Tego już ksiądz nie wytrzymał i powiada: w takiej sytuacji dam te śluby, bo to tak, jakby byli na łożu śmierci. Pieniądze przeszły do rąk kaznodziei i teraz czekaliśmy soboty, żeby odbyła się msza święta i żeby ksiądz ich połączył dozgonnym węzłem małżeństwa. W tej sytuacji gospodarze zdecydowali, że wesele zbiorowe odbędzie się w remizie strażackiej. Budowali więc podwyższenie dla orkiestry i podłogę dla tańczących. Nawieziono zielonych gałęzi i cały ten parkiet umajono zielenią. Wszyscy ojcowie i matki solidnie przygotowały jedzenie, a moi chłopcy kanistry z bimbrem przenieśli tam, gdzie będzie się jeść i pić. W sobotę kto żyw zaprzęgał konie i ustawiał się w kolumnie do kościoła. Tylko panny młode miały prawo jechać pierwsze, jak zwyczaj u nas nakazuje, i ich nie wolno wyprzedzać. Co działo się z tyłu, to trudno opisać, bo chłopy nie chciały być ostatnie w tym orszaku, więc i po polach jechali, i po poboczach drogi, łamiąc koła, a przy tym kalecząc ludzi. Przed kościołem stała cała straż pożarna w dwuszeregu, a przed nimi chłopy z kosami. Przed tymi kosami szły młode panny, wianki na głowach i biel sukien, a moi chłopcy odprasowali swoje mundury i wyglancowali buty i ordery. Miejscowa kawalerka przyglądała się zazdrośnie na wojskowych i zabrane im panny, a rodzice pchali się do ołtarza, żeby nie uronić nic z tego ślubu. Ksiądz chodził od pary do pary i wiązał ich stułą i pozwalał pocałować pąsową pannę. Popili sobie, panie wójcie, wszyscy, co chcieli, bośmy tego nawieźli dużo i spadając z ławy pod stół mówili: to dopiero wesele.
Ja nie popuszczałem sprawy i od ręki rodzice musieli dawać córce krowę, a i też drobiu trochę. Nie wypadało bez pierzyny i poduszek odprawić córki w świat, więc nazbierało się tego 3 pełne samochody. Tak więc, panie wójcie, chłopaki mają ładne i dobre żony, moja żona ma też blisko, blisko siostrę i koleżanki z tej samej wioski, a ja dobrych kolegów i przyjaciół. Na razie to oni więcej śpią niż pracują, ale jak ochwacą się tym miodem, to zaczną orać i siać, a to przecież chodzi. Mieliśmy z nimi dobrze, gdyż wojskowi nie dali sobie grać na nosie. Jednego razu banda napadła na tego żołnierza, co to u Piechy zajął gospodarkę, a później objął inną, ale trochę dalej od kolegów. Nazywał się Sabała i umiał dobrze zastawiać pułapki i miny. Zawsze na noc przeciągał cienki, mało widoczny drucik w poprzek drogi do domu i tak samo od strony pola. Koledzy wiedzieli o tym i nikt w nocy do niego tą drogą nie chodził. Bandyci przyszli właśnie tą drogą i spowodowali, zaczepiając nogami, wybuch min na dwóch drzewach obok. Skutek był taki, że dwóch zginęło na miejscu. Jednocześnie wybuch był sygnałem dla kolegów, którzy zaraz przybiegli. Mimo ciemnej nocy gonili bandytów aż pod Reszel i tam rano zabili jednego i ranili drugiego, którego zabrało UB. Bandyci doszli do wniosku, że z miejscowymi lepiej nie zadzierać i od tej pory tę okolicę omijali. Ale nas nie. Co jakiś czas byli ludzie obrabowani, pobici, a jeżeli w domu były kobiety, to gwałcono je. Szabrownicy jeździli oficjalnie i bez względu, czy gospodarka była pusta, czy zajęta, zabierali co chcieli, grożąc bronią. Ludność domagała się ochrony i miała do tego prawo, bo dalej tak być nie mogło. W związku z tym ojciec pominął starostę i pojechał do Olsztyna do wojewody. Ten odbył kilka rozmów z dowódcami jednostek na terenie województwa i powiada: w Lidzbarku Warmińskim jest jednostka, która będzie przechodzić reorganizację i będą zwalniać z niej część żołnierzy. Jedź pan do nich i może panu uda się kogoś namówić do tej służby. Założyłem więc do bryczki klacz i pojechaliśmy do Lidzbarka Warmińskiego. Jakich ojciec używał argumentów, nie wiem. Wyszedł jednak zadowolony, mówiąc: od jutra będziemy mieli milicję.